Witamy Was bardzo serdecznie. Jesteśmy w trakcie maratonu meczów Rakowa Częstochowa. Jesteśmy po meczu z Lechem, jesteśmy przed meczem z Widzewem. No i trzeba sobie o tych dwóch spotkaniach porozmawiać, dlatego Raków Podcast działa i przepraszam za swoją nieobecność ostatnio na pokoju, siły wyższe zdrowotne. Zanim zaczniemy z Wadimem sobie rozmawiać, cześć Wadim.
Cześć Radek.
To powiem oczywiście o naszych sprawach stałych, czyli o tym, że dziękujemy za subskrypcje, za lajki, za udostępnienia i zachęcamy do dalszego wspierania Raków Podcast właśnie w tym sensie, że żeby to wszystko szło dalej w tym kierunku. Wadim, przed wizytą do prawdziwej stolicy Polski, czyli do Krakowa, tak? O co tam chodzi?
Tak, przed wizytą w Krakowie, no muszę dzisiaj zaraz po nagraniu jechać do Krakowa. No szkoda, że nie na żaden mecz, ale no takie teraz zwyciężyły sprawy rodzinne, dlatego chyba jak patrząc na godzinę, bo mamy godzinę 9:12, to chyba to jest najwcześniej nagrywany Raków Podcast, jaki do tej pory nagrywaliśmy. Chyba wcześniej już nam nie nagrywaliśmy, no nie Radek?
Nie, chyba po 10:00 najwcześniej nagrywaliśmy w jakąś sobotę, jeden z pierwszych odcinków jeszcze, tak coś kojarzę.
Dokładnie. Tak, więc pobiliśmy rekord.
Dobrze, tak. Dobra, Wadim, tak jak powiedziałem na początku, dwa tematy. Raków Lech i Widzew Raków. Od czego zaczynamy?
No zacznijmy od Lecha, Raków Lech, żeby już mieć to z głowy. <clears throat>
Pamiętasz mecz w zeszłym sezonie w rundzie rewanżowej w Poznaniu i tam ja jeszcze pracując na wylot powiedziałem, że to może być taki mecz założycielski Rakowa Częstochowa, w sensie tego, że w końcu Raków przestał troszkę w cudzysłowie męczyć oko. Czy według ciebie, mimo tego, że jest remis, a nie 3 punkty, to też może być taki mecz? No bo liczba tych sytuacji i tego, jak Raków wyglądał w drugiej połowie, co prawda graliśmy w przewadze, ale wydaje mi się, że to jest takie światełko w tunelu.
No i ja się tu nie zgodzę. <laughs> Ja się tu nie zgodzę, bo <laughs> ja światełka w tunelu nadal nie widzę.
O! Dobra, dawaj.
Już od razu powiem dlaczego. No pierwsza połowa, no to tutaj w ogóle tragedia totalna.
Mhm.
Zaraz na pokoju, jak rozmawialiśmy, też zwróciłem uwagę, 25 minuta, to znaczy w ogóle na trybunach, jak po pierwszej połowie mówimy, oni grają na zwolnienie trenera. No tak to wyglądało tragicznie. W 25 minucie Iwi dostaje piłkę i może wyjść z kontrą, po czym odwraca się i stanął z tą piłką, bo nikt z nim nie szedł. On dobiega do połowy boiska i jest sam. Reszta naszej drużyny stoi. Tak więc to wyglądało tragicznie. Wszyscy chwalimy tą drugą połowę, jak najbardziej trzeba chwalić, bo no podnieść się z 2-0 na 2-2 i praktycznie prawie wygrać ten mecz, to jest wielki szacun. Natomiast no zwróćmy uwagę na to, Lech po tej czerwonej kartce po prostu stanął, kompletnie stanął w grze i też nas uratowało trochę to, że trener Fredriksen chyba już myślał, że mecz ma wygrany i ściągnął Ishaka, prawda? I to są takie dla mnie dwa najważniejsze punkty tego, że no, zaczęliśmy grać jak zaczęliśmy. Po prostu Lech totalnie stanął. Przecież jak sobie tak wracam pamięcią, mieliśmy parę meczy ostatnio, gdzie graliśmy z przewagą jednego zawodnika, czy to były chociażby eliminacje do Ligi Konferencji, no i tam nie było czegoś takiego, że nagle się zerwaliśmy i graliśmy tak jak z Lechem, że cisnęliśmy i tak dalej. No chyba z Ardą mieliśmy przecież, graliśmy z przewagą jednego zawodnika i co, jak to wyglądało? Arda nie pokazała, nie pokazywała na boisku tego, że grają o jednego mniej. Tutaj po prostu Lech stanął i sami sobie mogą pluć w brodę. Dlatego uważam, że kurczę, to znaczy mówiłem to w tym programie chyba, jak nagrywaliśmy z Marcinem i z Konradem, że tak naprawdę formę sprawdzi nam, prawdziwą formę nam sprawdzi Górnik, a mecze z Legią, z Lechem i z Widzewem to będą mecze takie bardzo ambicjonalne. I tutaj tej formy do końca nie widzimy. I ja uważam, że no nie do końca widzę to światełko w tunelu.
Okej, dobra, i te argumenty w jakiś sposób nie przekonują, tylko zobacz na jakieś te pojedyncze akcje. Pamiętasz, jak się czepiałem, kurczę, czy to było 11 czy 14 rzutów rożnych, wtedy co się czepiałem?
14, 14, tak.
14, widzisz, a tutaj kto dośrodkowywał przy tej bramce?
Ale mówimy o Lechu? O Lechu, tak?
Tak.
Kto dośrodkowywał? Ty, ale mi teraz...
No, Bulat.
Bulat, no.
No i wtedy pamiętasz, co ja mówiłem, że tutaj nagle najpierw Iwi robi rożne i wykonuje, później Bulat i później znowu Iwi.
Tak. Tak.
No to chyba już mamy odpowiedź na pytanie, kogo powinniśmy akurat przy rzutach rożnych desygnować. Kogo trener powinien.
Tak. To znaczy, no dobra, jak już mówimy o światełku w tunelu, to tym światełkiem, ale to już od pewnego czasu jest właśnie Bulat, bo niezależnie jak wyglądamy, on jest naprawdę zawodnikiem, który stara się, on cały czas widzi bardzo dużo. Zresztą ja cały czas się będę powoływał do głosów z trybun, no bo w Częstochowie jak jestem na meczu, to siedzę na trybunach, to wszyscy mówią, że niezależnie jak graliśmy, z Bulata będziemy mieli bardzo dużą pociechę, tak więc to jest to światełko w tunelu, które rzeczywiście może być, tylko czy on sam nie jest w stanie pociągnąć całej drużyny. No jeżeli nie będzie tej drużyny, z której Raków był znany, tej jedności, ten wszyscy za jednego, no to on sam też nie zrobi cudów, prawda? Zresztą skład mnie bardzo zdziwił, bo skład właściwie poza Legią to zmienił się tylko tym, że Amorim wszedł, prawda? Więc no kurczę, no Bardzo się chcę mylić, o powiem, żeby ten mecz z Lechem rzeczywiście był tak, jak mówiłeś po meczu w zeszłym sezonie, żeby to był ten mecz założycielski i jutro zagramy już swoją piłkę.
Mhm.
No ale do tego dojdziemy.
Okej. Coś jeszcze na temat Lecha możemy z pozytywów wyróżnić, czy nie bardzo? Znaczy, bo wiem, że ty tego światełka w tunelu nie widzisz, ale czy coś możemy dać na plus?
To znaczy, wiesz co, na plus na pewno i na tym się będę wieszał, że moim zdaniem to może ten mecz może naprawić mental w drużynie, bo rzeczywiście widać było, niezależnie to, co powiedziałem, że Lech stanął, ale widać było, że jak chłopaki zobaczyli, że można strzelić tego gola, to już później cisnęli. Naprawdę widać było ogromne zaangażowanie w dążeniu do strzelenia tej kolejnej bramki, potem zwycięskiej bramki, czego nie widzieliśmy w tym sezonie w żadnym meczu. Tak więc ja łączę to z tym, że ten mecz może rzeczywiście ten mental naprawi, podniesie i wyjdzie jutro w Łodzi drużyna, która będzie wierzyła w siebie. Nie będą to piłkarze, którzy po golu pierwszym i drugim szli ze spuszczonymi głowami, tylko będzie to drużyna, która wejdzie w końcu na mocnym mentalu i uwierzą w to, że jednak nie zapomnieli, jak się gra. To mnie trzyma na tą chwilę przy duchu.
Dobrze, to teraz przechodząc powoli do meczu z Widzewem, w stosunku do tego meczu z Lechem, jak byś zmienił drużynę, skład, bo wspomniałeś wcześniej, że troszkę cię brak tych zmian zaniepokoił, bo tylko Amorim, ale jak byś zestawił drużynę na to spotkanie niedzielne?
No tak, no w obronie no nie mamy za dużo do szaleństwa, czyli Swarna z Racovitan. No i teraz tu bym się wahał, czy wchodzi Ariel, jeżeli już jest zdrowy, lub Tolis, czy ewentualnie rzeczywiście cofamy Tudora na obronę. No i teraz tak, środek. Bezapelacyjnie wchodzi Bulat i kto obok?
No właśnie.
Ja powiem tak, kurczę, cały czas trzymam się swojej opinii. Dajmy szansę Karolowi, dajmy szansę Karolowi i ja bym w tym meczu wystawił Karola jako tego, który potrafi bardzo fajne podania prostopadłe podać, a Brunes czeka na takie podania, więc ja bym tutaj dał Bulata i Karola. Natomiast tak, zostają nam skrzydła. I teraz powiem coś, co może się okaże dla wielu nieoczywistym, ale na prawe skrzydło dałbym Tomka Pieńkę.
Dałbym Tomka Pieńkę.
No, to w ogóle mnie zaskoczyłeś z tym, bo wiesz, po pierwsze wydaje mi się, że on się lepiej czuje na lewym skrzydle, a po drugie, czy Tomek już jest gotowy na wahadło?
Tak. <laughs> No dobra, okej, to tutaj się, Radek, zgodzę. To wchodzi na lewe skrzydło, ale ja daję go na skrzydło.
Tylko
I no mów, no.
Nie, bo tam i też teraz mi wypadło nazwisko tego zawodnika z Widzewa i myślę, że musimy mieć tam skrzydła bardzo mocno zabezpieczone zawodnikami defensywnymi troszkę, wiesz? Bo oni jednak tymi skrzydłami mocno, mocno działają.
Tak, oni tam działają, natomiast no, to w takim razie kogo byś ustawił, żeby zabezpieczyć sobie to skrzydło? Bo tak, Amorim defensywnie, no ciężko by, on presuje, on dużo biega, ale on <laughs> no, dalej nie spełnia swojej roli, moim zdaniem.
To znaczy, wiesz co, może nie tyle, co ja bym dał, tylko że bardziej nie widzę Tomka tutaj, wiesz, w tym zestawieniu, nie?
Aha, w ten sposób.
Tak, tak.
A dlaczego?
Kurczę, on jest za bardzo ofensywny i to nie jest zarzut w ogóle.
No ale słuchaj, kurczę, może zobacz, dwa mecze, które w tym sezonie wygraliśmy, to były dwa mecze wygrane na wyjazdach, prawda? Bo to był GKS Katowice i Termalica. Może łatwiej nam będzie zagrać na boisku Widzewa, który no raczej będzie zmuszony do ataku, bo Widzew jest w podobnej sytuacji tak jak i my. Wydali kupę pieniędzy przed sezonem. Kibice Widzewa, pamiętam po meczu z Rakowem, tym kończącym sezon, jak czytałem opinię, mówili, dobra, zamykamy ten etap, od przyszłego sezonu walczymy o swoje, będzie dobrze, a na dobrą sprawę, no co, mają 2 punkty więcej od nas, więc Widzew będzie musiał też zaatakować, żeby zdobyć punkty i przede wszystkim, żeby się pokazać swojej publiczności, która już zaczyna też kręcić nosem, tak więc myślę, że tutaj oni zaatakują, co będzie dla nas lepsze, więc ja bym tutaj na Tomka Pieńkę postawił, mimo wszystko.
Okej, dobra, ale jeszcze nie mówiliśmy o dziesiątkach.
O dziesiątkach, no to daję dziesiątkę Iwiego mimo wszystko. Znaczy nie mówię mimo wszystko, że źle grał, ale tak, Iwi. No i teraz druga dziesiątka. Nie poszedłbym do ustawienia, że Brunesa ściągamy na dziesiątkę. Brunes jednak musi być na dziewiątce. On, jaką mam opinię o nim, ale on na tej dziewiątce się dużo lepiej czuje. Ale <laughs> a wiesz co, posłużę się tym, co wrzucił na X-ie Dawid 98 i on tam dał na drugą dziesiątkę Fadigę.
Co o tym sądzisz?
Wiesz co, ja bym się z tym zgodził, tylko nie wiem, czy trener będzie go chciał wystawić od początku.
No tak, ale to my jesteśmy teraz tutaj trenerami.
No tak. Teraz my jesteśmy trenerami, to ja
<laughs> Co sądzisz o Fadidze właśnie?
Wiesz co, tak, jak najbardziej tak, bo po dobrym początku później miał te kłopoty swoje zdrowotne, niektórzy mówili o tej nadwadze, jak przyszedł. Ale wiesz, no dla mnie to jest bardzo miłe zaskoczenie tego sezonu, jeżeli chodzi o rynek transferowy.
Tak. Tak, no i trzeba jeszcze wspomnieć o tym, że wiadomość z klubu, Fadiga został powołany do reprezentacji teraz, czyli wchodzi nam kolejny kadrowicz, no szkoda, że nie Polak, ale kolejny kadrowicz będzie teraz na tych dwóch meczach z Botswaną i z kimś tam, zaraz sobie spojrzę, z kim oni, z Mozambikiem i Botswaną. Tak więc może się chciał też pokazać, więc no ja bym tutaj zgodził się z Dawidem 98 i spróbowałbym z Fadigą. Spróbowałbym z Fadigą.
Mhm. No też mi się wydaje, że no ale to jak mówimy, to są nasze.
No dobrze, ale pominęliśmy, Radek, jeszcze to jedno skrzydło, bo jeżeli daję Pieńkę na lewe, to zostaje nam prawe, miejsce Tudora.
No. Tak.
No i tutaj
No tylko właśnie, czy Tudora ściągasz niżej, czy...
tak, ściągam go niżej na obronę.
Mhm.
Decyduję się jednak na obronę, ale coś czuję, że Carlos wejdzie. Czyli Carlos... Mhm.
Tak, też mi się tak wydaje. Aczkolwiek jak mówisz o Tomku Pieńce w roli wahadłowego, to czemu nie korzystamy z Ameyawa od początku jako tej opcji? Przecież w kadrze Probierza, jak ta kadra wyglądała, tak wyglądała, no ale tam jednak pełnił tę rolę.
Tak, dokładnie. No czemu nie korzystamy z niego? No nie wiem, wrócę na chwilę do meczu z Lechem. Bardzo dużo piłek nie trafiało do Michaela. On bardzo często stał pusty, no brzydko mówiąc pusty, ale no, piłkarze go nie widzieli, nie był w ogóle wykorzystywany. Cały czas szliśmy tym drugim skrzydłem. Tak więc no nie wiem czy kurczę, no może by go na miejsce. Dobra, no to stawiamy. Dobra, to jest moja jedenastka, czyli Carlos siada, mimo wszystko zaczyna mecz na ławce i odważnie daje Pieńko na lewej, na prawej idzie Ameyaw.
Okej. No to jest bardzo ofensywne ustawienie, czyli tak, tak.
Tak, musimy. <laughs>
Musimy, wiesz co, ale ja się i tak obawiam tych skrzydeł Widzewa, które w mojej ocenie, mimo że tam nie grają tak, jak po nich oczekiwano po 7-1 w sparingu z Jagiellonią, no bo wtedy zagrały naprawdę mega, to mimo wszystko to jest ich ta broń, na którą trzeba uważać i wydaje mi się, że zabezpieczenie tutaj defensywne będzie bardzo ważne. Dobra, co mamy jeszcze z Widzewa? Tak jak wspomniałeś, 10 meczów, 10 punktów, zmiana trenera. I faktycznie to wygląda, że kibice w Łodzi po tym dla nich nieszczęsnym paśmie niepowodzeń wracają do Ekstraklasy po długiej przerwie. Później gramy z nimi już choćby ten mecz założycielski w zeszłym sezonie i zaczynają się bardzo niecierpliwić. I czy to nie będzie też czynnik decydujący dla tego, jak ten mecz będzie wyglądał?
Tak, no tak jak powiedziałem, Widzew <clears throat> będzie bardziej zmuszony atakować właśnie przed własną publicznością. Myślę, że zresztą czytałem wypowiedzi przedmeczowe, to tam daje się wyczuć taką atmosferę właśnie napięcia, ale spowodowaną właśnie oczekiwaniami kibiców. Więc myślę, że tutaj Widzew będzie chciał od początku nas zdominować, tym bardziej, że podkreślają w tych wywiadach, że no, jesteśmy w ciężkim okresie i warto by było to wykorzystać. Trener chyba Czubak powiedział na konferencji, że właśnie mamy ten ciężki okres i na pewno z niego kiedyś wyjdziemy, ale on zrobi wszystko, by to nie był jeszcze ten weekend, prawda? Więc myślę, że tutaj Widzew no, niczym nas nie zaskoczy, czyli nie stanie w miejscu, tylko ruszą od początku na nas. Będą chcieli otworzyć wynik bardzo szybko, tym bardziej, że no niestety w tym sezonie bardzo często my tracimy gola jako pierwsi, prawda? I później rzadko kiedy udaje nam się to odrobić, no poza meczem z Lechem, tak więc tutaj bym liczył, no spodziewał się tego, że Widzew na nas ruszy od początku i będą chcieli, no też powiem odważnie, w ciągu pierwszych 15 minut już zrobić sobie przewagę bramkową.
Też taki scenariusz biorę <laughs> bardzo mocno pod uwagę, że będzie Widzew bardzo mocno ofensywnie nastawiony. Czy to może być taki mecz jak, i to już jest moje ostatnie pytanie, w zeszłym sezonie, kiedy wygraliśmy w Łodzi 3-2 i bramka w ostatniej, znaczy no wiadomo, że nie w ostatniej akcji i niekoniecznie, tylko bardziej chodzi mi o przebieg.
Wiesz co, myślę, że, znaczy masz na myśli taki szalony mecz?
Tak, właśnie chodzi o to, że wiesz, tutaj 3-2, bramki, wiesz, też wtedy to, no właśnie to, co powiedziałeś, szalony mecz, dokładnie o to mi chodziło.
<laughs> Tak. Tak, wiesz co, spodziewam się szalonego meczu i spodziewam się bramkowego meczu, prawda? To nie będzie, nie, raczej wykluczam remis bezbramkowy, ale tutaj bramki jak najbardziej padną. Wspomniałeś o tym meczu z zeszłego sezonu, to ja tutaj jako ciekawostkę powiem, bo zostało podane, że nasz trenerem, mówię, sędzią tego meczu będzie Łukasz Kuźma z Białegostoku. On w tym sezonie nam jeszcze nic nie sędziował, natomiast w zeszłym sezonie nam sędziował kilka meczy i co ważne, nie przegraliśmy w tym momencie żadnego meczu, bo zremisowaliśmy w Zabrzu z Górnikiem 0-0, z Cracovią 0-0 w Krakowie. Wygraliśmy w Gliwicach 3-0 wtedy ten ważny mecz i teraz najważniejsze, i wygraliśmy mecz w Łodzi 3-2. Właśnie on nam wtedy sędziował, tak więc taki haczyk, na który możemy się powiesić nasze nadzieje.
A, no to
<laughs> Amulet.
tak, może zdecydowanie, jeżeli mamy się tutaj jakiejś analogii doszukiwać, to tak. Dobrze, wiem, że tego nie lubisz robić, ale twój typ. <laughs>
Dobra, no ja dlatego nie trafiam, bo cały czas obstawiam sercem. Stawiam na naszą wygraną 2-1.
Wiesz co, i tak mój typ by się sprawdzał z twoim. To też mi się wydaje, że 2-1, jeżeli mamy typować sercem, jeżeli mamy typować rozumem, to wydaje mi się, że bliżej remisu jednak. Bramkowego oczywiście, tak jak wspomniałeś.
Tak. To znaczy powiem ci, jak przed meczem z Legiem też postawiłem 2-1, ale to było serce, a rozum mi mówił 1-1 wtedy i tutaj też rozum mi mówi, że będzie remis, ale no ja typuję sercem, więc warto też przypomnieć tylko, że w obozie, w sztabie trenerskim Widzewa jest Łukasz Włodarek, prawda, który jeszcze niedawno był u nas.
Mhm.
I też ciekawe jest to, że przecież obecny trener Patryk Czubak wchodzi w grono tych młodych trenerów drugiej fali, który dostał w końcu szansę poprowadzenia drużyny jako pierwszy asystent. Tak było przecież z Kroczkiem, trenerem Kroczkiem, tak było z trenerem Siemieńcem, no tak było też <laughs> z trenerem Szwargą, ale zaczyna się pojawiać to młode pokolenie, które przez długi czas było tym asystentem gdzieś tam w tym sztabie i teraz dostają szansę właśnie na prowadzenie. No mam nadzieję, że póki co trener Czubak nie wygra tego meczu i nie będzie mógł powiedzieć, a zobaczcie, młodość idzie, no nie?
Mhm. No tak, niech sobie dobrze się wiedzie Widzewowi, ale dopiero od niedzielnego popołudnia.
Tak więc dokładnie, tak jest. No warto też, pamiętasz, mówiliśmy trochę o transferach i też nie wiem, czy to nie był program z Marcinem i Właśnie mówiliśmy, że Widzew zrobił te fajne transfery i tam zwrócił uwagę naszą Andy Zeqiri, ten napastnik, który przyszedł z Genku. On według Transfermarkt przyszedł za dwie bańki i chyba Marcin albo ty powiedziałeś, że no dobrze, ale na papierze wygląda, zobaczymy, co będzie na boisku. No i jak się okazuje, mieliście rację, bo na razie na boisku to on tam specjalnie nic nie pokazał. Ja sobie sprawdziłem, on wyszedł teraz w pucharze z Termalicą, ale ogólnie to zagrał dwa mecze i to właściwie po 45 minut i nic specjalnego nie pokazał, tak więc myślę, że
No tylko wiesz, no trzeba mu dać czas mimo wszystko, bo
tak, właśnie musi się rozkręcić na pewno, ale miejmy nadzieję, że się nie rozkręci z nami. O.
no tak, chociaż jeżeli ktoś ma strzelić, to dla Widzewa to wydaje mi się, że akurat on, ale
Wypluj to słowo. <laughs>
no. Dobra, słuchaj, to co, kończymy na dzisiaj. Kraków czeka, także szerokości.
Dziękuję bardzo.
Wadim, dziękujemy za dzisiaj. Słyszymy się na pokoju po meczu z Widzewem. I co? I tradycyjnie prosimy o lajki, udostępnienia i subskrypcje.
Tak, ja tylko powiem, Radek, że pokój jak coś to ty załóż, no bo ja będę na meczu w Widzewie, a jak ja założę, to później w czasie powrotu to są różne dziury internetowe, więc no tutaj będzie ten problem.
Tak. Mhm, jasne. Dobrze, dobrze. Nie, nie, nie. Już jestem uziemiony, także siłą rzeczy będę dostępny. Dobrze, dziękujemy za dzisiaj. Trzymajcie się bardzo serdecznie. No i co, trzymamy kciuki za Raków i co prawda pewnie taki skład, jak sobie ja i Wadim wymyśliliśmy, nie będzie, ale oby to był skład, który desygnuje trener Marek Papszun, zwycięski.
Tak jest. Nieważne jaki, byle to były 3 punkty.
Dobrze, trzymajcie się, pozdrawiamy, hej.
Trzymajcie się, hej.